Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W dzisiejszej Ewangelii, w rozdziale 11 Ewangelii Świętego Łukasza, Chrystus wyrzuca faryzeuszom głównie pustkę duchową. Wręcz i porównuje ich do grobów, w których oczywiście nie ma życia, a więc ich życie wewnętrzne jest martwe, nie czynią miłości i sprawiedliwości, lecz skupiają się na rzeczach drugorzędnych, jak składanie dziesięciny, co samo w sobie jest ważne, jak mówi Chrystus, ale właśnie porzucają praktykowanie miłości i sprawiedliwości. I dzisiejsza Ewangelia jest więc dla nas swoistego rodzaju zachętą do zajrzenia do naszego wnętrza, co jest w naszym wnętrzu, jeżeli chodzi o relację do Boga i drugiego człowieka. Czy jest w naszym wnętrzu albo w naszym sercu miłość, praktykowanie miłości i praktykowanie sprawiedliwości. Oczywiście miłość w znaczeniu nowotestamentalnym, w znaczeniu wiary, na pierwszym miejscu stawia postać Jezusa Chrystusa albo Boga w Trójcy Świętej jedynego. Tak więc kształtowanie miłości czysto ludzkiej do bliźniego, do żony, do męża, do dzieci, do przyjaciół jest rzeczą dobrą i rzeczywiście formułującą człowieka. Od tego Chrystus od nas wymaga, umiłowania bliźniego, ale miłość drugiego człowieka jest sformowana i kształtowana w oparciu o to najbardziej podstawowe doświadczenie miłości, jaką jest miłość Boga. Dzisiejsza święta, którą wspominamy 15 października, święta Teresa z Avila, święta mieszkająca, żyjąca w Hiszpanii, sławiła się tym, że poprzez żyjąc w zgromadzeniu zakonnym, widząc jego dosyć niski poziom religijny, założyła własne, oczywiście za pozwoleniem przełożonych, gdzie w centrum było ubóstwo, skrajne ubóstwo, umartwienie cielesne, a również przede wszystkim modlitwa myślna. Modlitwa, gdzie myślą łączę się z Jezusem Chrystusem, z Bogiem w Trójcy Świętej Jedynym, rozważając treści powiązane z życiem Chrystusa albo rozważając Jego obecność we mnie. Święta Teresa jest mistrzynią życia duchowego i w swoich pismach, które odznaczają się jasnością, ukazuje też pewne ideały, do których ona sama zmierzała. Poprzez wieloletnie rozmyślanie, kiedy myśli uciekały jej daleko od Boga, nauczyła się wreszcie być skupioną w Bogu. Co więcej, nauczyła się Boga stopniowo kontemplować, gdzie Bóg odkrywa przed nią siebie samego.
Bóg uczy ją miłości aż do najwyższego wymiaru tej miłości, jaką jest rzadkie w historii osób kontemplujących Boga, małżeństwo duchowe. Opisała to sama święta Teresa, że oto Serafin pojawia się z żelazną dzidą, której koniec jest zaczerwieniony z gorąca i przebija jej serce, które z jednej strony staje się pełne boleści, a z drugiej strony napełnia się radością, miłością tak wielką, której sama święta Teresa nie potrafi wyrazić. Jest to rzeczywiście doświadczenie bardzo rzadkie w historii mistycyzmu chrześcijańskiego. No cóż, zanim jednak Teresa stała się świętą, pamiętajmy, że również w pewnym momencie Chrystus w swojej dobroci pokazał jej miejsce, które przygotowane jest dla niej w piekle. Z naszego punktu widzenia otóż osoba święta to już jest bezgrzeszna, czy też jest wzorem do naśladowania. No tak, ale Pan Jezus również potrafi motywować innych ludzi do prowadzenia życia świętego, jak było to w przypadku świętej Teresy. Opisuje więc Teresa swoje doświadczenie w piekle, w miejscu przygotowanym dla niej jako miejsce wiecznego potępienia. Później w jej życiu duchowym też następuje szereg przełomów, szereg momentów, w którym z pewnego stopnia życia duchowego przechodzi na wyższy. I otóż jednym z takich przełomów było to, kiedy do klasztoru, w którym mieszkała, została przyniesiona na Wielki Post figura Chrystusa ubiczowanego, przedstawionego w sposób bardzo realistyczny, z ranami na ciele, z koroną cierniową na głowie. I wizja tego Chrystusa cierpiącego tak nią wewnętrznie wstrząsnęła, że jej pobożność i jej modlitwa rzeczywiście niejako się podwoiły i jej gorliwość w prowadzeniu życia właśnie wewnętrznego, skoncentrowanego na osobie Jezusa Chrystusa, też na tym mocno skorzystały. Teresa napisała też szereg książek, była płodną autorką, pisała przepiękną hiszpańszczyzną, która jest, język jej jest językiem klasycznym, XVI-wiecznym, kiedy właśnie język hiszpański się tworzył. Tworzył się przez literaturę przepiękną, mistyczną, religijną i Teresa była jednym z tegoż języka twórców, wybitnych zresztą. I otóż napisała między innymi księgę o rozwoju duchowym nazywaną Twierdza. Od zewnętrznych, porównując życie duchowe i wnętrze człowieka do twierdzy otoczonej szeregiem murów i szeregiem komnat. Od tych komnat zewnętrznych których doświadczamy przez zmysły, przechodzi się do komnat coraz głębszych, aż do siódmej, najgłębszej komnaty, miejsca, gdzie człowiek przebywa tylko i wyłącznie z Bogiem. Żeby tam jednak dojść, żeby odkryć siebie samego w najgłębszym wymiarze własnej egzystencji, od zewnętrznych czysto doznań poprzez głębokie wewnętrzne doświadczenie Boga w swoim sercu, w najgłębszej istocie swojego istnienia, potrzebny jest wysiłek, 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 który jest dokładnie opisany właśnie w księdze pod tytułem Twierdza. Twierdza, metafora duszy, która broniąc się przed grzechem przychodzącym z zewnątrz, wewnątrz, cieszy się obecnością Boga Najwyższego. I na zakończenie słynny wiersz świętej Teresy Wielkiej, która umiera w 1582 roku. Pisze ten wiersz przed śmiercią, w której elementem dominującym jest zaufanie oraz przemijalność tego świata. Jedynie co trwa, to trwa miłość Boża. Pamiętajmy o tym, co może przetrwać w tym życiu i również do życia przyszłego. Sam Bóg ze swoją miłością, nic innego do naszego życia przyszłego nie przetrwa. Nie trwóż się, pisze święta Teresa, nie lękaj się wśród życia dróg. Tu wszystko mija. Trwa tylko Bóg. Cierpliwość przetrwa dni ziemskich znój. Kto Boga posiadł, ma szczęścia zdrój. Bóg sam wystarcza. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki.